Lekarz pomylił moją nienawiść do streamerów z bulimią, bo każdego ranka oglądałem ten filmik.
Battle Royale, Battle Royale, Battle Royales.
Battle Royale, B R, B R.
B R, B R, B R, Battle Royale, Battle Royale!
I'm excited for the Battle Royale.
Streamerzy są najgorsi, ale od początku. Battlefield sześć wychodzi już w październiku i wiele osób, naprawdę wiele, w tym ja, jest napalonych na tę grę. Tyle, że powiedzmy, że podzielili się oni na dwie grupy. Jedna to gracze, którzy tęsknią za czasami Battlefielda trzy, Battlefielda cztery, Battlefielda jeden, Battlefielda pięć, Battlefielda Hardline albo ogólnie gracze z rozumem i godnością człowieka, a drudzy to streamerzy, głównie amerykańscy. Chyba że znacie takich w Polsce, to dajcie znać. Dla nich nie ma nic świętego. Każda gra ma być kurwa Battle Royalem, bo im żyłka pęknie, bo nie będą w stanie sobie kupić kolejnego Ferrari. Wielu z nich wręcz widziało Verdańsk częściej niż dom, bo się na nim konkretnie wybiło. Bo sam Battle Royale w kodzie okazał się ogromnym sukcesem, więc zgarnęli kupę hajsu, bo ludzie patrzyli, jak oni robią jakieś tam niestworzone akcje w tej grze. Dlatego naturalnie przyciągnęło to tłumy graczy chętnych, by patrzeć na to, jak sami chcieliby grać. Nie oceniam was, oglądajcie sobie co chcecie. Niektórzy z nich dostali nawet swoje skiny w grze, jak timthetatman. Dokładnie to samo było wcześniej, jak popularny stał się Fortnite, gdy dosłownie no-name'y wybijali się na karaniu dzieci ze smurfowych kont, żeby zamiast graczy na swoim poziomie dostać tego jednego Krzyśka, który gra na laptopie na touchpadzie. Także gdzie pojawia się Battle Royale, tam pojawiają się głodni widzów streamerzy. W każdej rozgrywce musi być nawalone akcje, muszą biegać, zabijać, pięćdziesiąt killi na stu graczy robić. Ale jak wygląda Battlefield? Battlefield wygląda tak, że wchodzisz do gry, biegasz sobie na przykład z medykiem, wykonujesz swoje zadania, trzymasz się z teamem, gracie w miarę taktycznie, nie tak taktycznie jak w Ready or Not, ale i tak taktycznie, przejmujecie jakieś cele, tylko problem jest taki, że o ile dla gracza jest to bardzo fajne przeżycie, to dla osoby oglądającej już nie, nie może się to równać z jakimś krojeniem mydła. Także co postanowił zrobić taki statystyczny streamer, który zrozumiał, że Battlefield polega jednak na czymś innym? Może powiedział, a zostanę, poczekam na Black Ops siedem, które wyjdzie miesiąc później i w tę grę sobie pogram. Nie, oni zrobili coś lepszego. Postanowili zachować się dokładnie tak jak środowiska D E I, kiedy zobaczyły, że w grach są faceci napakowani i walczą z demonami. Zamiast grać w gry, które to oferują, to zaczęli wymagać na twórcach, żeby przerabiali istniejące już franczyzy pod ich preferencje. I dokładnie tak samo zrobił timthetatman i inni streamerzy, to znaczy powiedzieli: chcemy Battle Royale, chcemy Battle Royale, wypuśćcie Barba, co?
Like, Battlefield doesn't need a B R. Can you guys just let us have one that like B Rs? Like, I, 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 I mean...
Także streamerom już ślinka cieknie na to, że Battlefield stanie się kolejnym Warzone, na którym zarobią kupę kasy. I nic bym w tym temacie nie powiedział, gdyby firmy tak blisko do serca nie brały sobie ich opinii. Bo jako streamer jesteś warty tyle, co ilość ludzi oglądająca cię i jest to trochę straszne, jak bardzo wpływa to na deweloperów. Zresztą było to widać w moim starym filmiku o Ubisoftie, gdzie miliony dosłownie poszły na to, żeby zapłacić youtuberom za streamowanie Assassin's Creed Shadows. I widać to jak na dłoni, kiedy spojrzy się na Tima The i jego streamy z Helldivers dwa, bo pograł tam kilka godzin, stwierdził, że za mało dopaminy jak na Battle Royale, a potem przeszedł na inną grę. Dla firmy to porażka, bo wiele osób może poczuć wpływ opinii ich ulubionego streamera na ich własny osąd. I to się.
Oh, brother, this guy stinks!
Ale takie jest już życie, sam nawet kilka lat temu padłem tego ofiarą, <laughs> bo jest taki streamer Wąziu i on przez pewien czas streamował, jak jego widzowie grają w Planetary Annihilation Titans i to komentował. I mi się to spodobało, jako że ta gra była na promocji, to ją kupiłem, a potem nigdy do niej nie wróciłem. <laughs> Jestem prawie pewien, że jeśli oglądacie jakiegoś youtubera w miarę często i on zachwala jakąś grę, to wam też zapala się taka lampeczka i mówicie sobie, hmm, może powinienem jej spróbować. Zresztą idealnie firmy to wykorzystują przy takim early accessie, kiedy kupujesz jakąś wersję premium i dostajesz trzy dni wcześniej dostęp, bo ten dostęp oczywiście dostają streamerzy, zaczynają grać te trzy dni wcześniej i ludziom odpala się FOMO i potem kupują grę pomimo tego, że jest dostępna w Game Passie. Także jeśli E A skupi się na robieniu swojego Battle Royale'a, to dostaniemy średniego B F-a i mocno wspieranego Battle Royale, który z Battlefieldem ma wspólną tylko pierwszą połowę nazwy i bardzo często mówię słowo battle. Także rozczaruje to fanów poprzednich części i na krótką chwilę zadowoli streamerów i ich fanów, aż gra im się nie znudzi i nie przejdą na coś innego. A wręcz powiedziałbym, że moja prognoza jest taka, bo miejcie na uwadze to, że za miesiąc od premiery Battlefielda będzie premiera Koda, więc można założyć, że najpierw wyjdzie Battlefield, będzie taki honeymoon phase trwający właśnie ten miesiąc, kiedy to wszyscy youtuberzy, streamerzy i gracze rzucą się na tego Battlefielda, a potem ten okres się skończy, tym bardziej, że wyjdzie Call of Duty i wszyscy przerzucą się na Call of Duty. I liczba graczy Battlefielda jednak spadnie, ale tutaj jest szansa, że ten kod okaże się gównem i po miesiącu miodowym z kodem gracze mogą wrócić z powrotem do Battlefielda. Dlatego najbezpieczniejszą opcją jest mieć nadzieję, że B F-owe Battle Royale skończy jak Firestorm w B F pięć, które letko mówiąc sukcesem nie było, a my będziemy się cieszyć jedną dopracowaną grą co maksymalnie trzy lata, którą będziemy mogli za te dwadzieścia lat zrównać z Battlefieldem trzy albo jeden. Ale nie tylko ci Battle Royale'owi streamerzy są beznadziejni, bo co jest gorsze od streamera? Cheatujący streamer. Niektóre osoby robią to po to, żeby podnieść swoje ego, na przykład jeśli nie mają widzów, tak jak ja, a inni, żeby podnieść liczbę widzów. Właśnie. W końcu gry multiplayer zazwyczaj opierają się na streamerach, którzy grają ponadprzeciętnie. Nikt nie chce oglądać streamera grającego w Battle Royale, który umiera tuż po wylądowaniu, albo streamera grającego w C S A, który kompletnie nie potrafi strzelać. Wystarczy już to, że Javelin, czyli anti-cheat instalowany przy Battlefieldzie sześć, zablokował trzysta tysięcy prób hakowania. I zaznaczam, że prób, bo nie hakerów, bo może to oznaczać, że na przykład na jednego hakera mogło przypaść sto prób. Tego nie wiemy. Bo ta część popularności haków była spowodowana darmowością otwartych beta testów. Nie tylko jako cheater nie musisz się obawiać, że twoje konto zostanie permanentnie zbanowane, ale też jako twórca tychże cheatów możesz sobie je spokojnie przetestować przed premierą bez żadnego ryzyka. Bo wiem, że ja i wy nie cheatujemy, ale jednak rynek cheatów to jest ogromny biznes, który zarabia miliony. I tak oto docieramy do omawianego dzisiaj streamera.
Cheatera o nazwie rileycs. I nawet tutaj współczesna widownia, no wiecie, nie ta, która gra, a raczej ta, która narzeka, że gry nie są wystarczająco tolerancyjne, dała się radę ośmieszyć. Bo jeśli spojrzycie na te nagrania, to każdy z przynajmniej połową mózgu zauważy, że ta streamerka, stream, whatever, korzysta z cheatów. Ale nie, <laughs> nagle się okazało, że ta streamerka jest trans. Dobra, kończymy filmik, nie można już nic więcej mówić. Tyle, tyle miałem do powiedzenia, koniec. Nie żartuję jak coś. Nagle w internecie ruszyła serio kampania obronna, mówiąca, że wy hejtujecie ją nie dlatego, bo cheatuje, a hejtujecie ją dlatego, bo jest trans. Jezus Maria, to jest idealne. Nie wyrzucili mnie z roboty dlatego, bo się obijałem, tylko dlatego, bo czuję się kobietą. Ja nie ukradłem tych pieniędzy, panie władzo, aresztowaliście mnie, bo jesteście transfobami. Nagle kompletnie nie miało znaczenia, co ta streamerka robiła na streamach, a jedynie to, do jakiej grupy przynależy. Jakby was ciekawiło, dlaczego ludzie mają dosyć woke, dokładnie dlatego. Tym bardziej, że zaraz po tym, jak ruszyła ta kampania obronna, to wyszły jeszcze dodatkowo obciążające ją dowody. I było tego sporo. Po pierwsze, ta streamerka korzystała z dwóch kont, głównego i pobocznego, i nawet na jej pulpicie ktoś zobaczył plik T X T. I przypuszcza się, że tam mogły się znajdować albo makra do tej gry. Jeśli nie wiecie, czym są makra, to jest taki zestaw klawiszy, które po jednym kliknięciu się naciskają wszystkie naraz, żebyś sam tego nie musiał robić. Albo dane logowania do innych kont, żeby w razie jeśli zostanie zbanowana na jednym koncie, mogła przejść na drugie, czyli typowa technika osób, które cheatują albo smurfują przy streamowaniu, żeby zawsze mieć dostęp do jakiegoś konta. I tak, na głównym koncie w każdym praktycznie meczu miała jakiś dziwny błąd, który po jakimś czasie wyrzucał ją z meczu, ale o dziwo żaden z tych problemów nie powtarzał się na jej drugim koncie. Hmm, ciekawe dlaczego dwa konta działające na dokładnie tej samej konfiguracji i w dokładnie tym samym komputerze zachowują się o wiele inaczej. Otóż przypuszczenie było takie, że jedno z tych kont mogło dostać shadowbana od DICE. Czyli po prostu na tym koncie rileycs zostały wykryte cheaty i potem DICE wyrzucało ją z każdej gry, dlatego była ona zmuszona grać na dodatkowym. I jako takie małe potwierdzenie, to w trakcie trwania bety E A wystawiało najlepsze rozgrywki z Battlefielda sześć jako fragment marketingu, bo zawsze to jest świetnym marketingiem, kiedy jakiś gracz zrobi coś niesamowitego i wtedy firma wystawia to na swojego tam Twittera czy gdzieś i automatycznie gracze się jarają i zwiększa to sprzedaż. I czy nie zdziwi was informacja, że ani jedno z zagrań rileycs nie znalazło się na ich Twitterze? W końcu te nagrania były tak niesamowite, że byłyby świetną reklamą dla gry. Albo może po prostu E A wiedziało, że coś jest nie tak z tym kontem i chcąc uniknąć dramy, trzymało się od niej z daleka. Myślicie, że to wszystko? Wy naiwne dzieci Fringildy i Frostpunka. Oczywiście, że nie.
Bo na social media na białym koniu wjechał obrońca rileycs. Napisał, że jako członek społeczności aimowej... Co? Z pięcioletnim doświadczeniem jest w stanie stwierdzić, że ta streamerka nie cheatowała. Szanowni Państwo, to jest profesor Rafał Wilczur. Nie no, fajnie, fajnie, tylko po pierwsze, członek społeczności aimbotowej, znaczy to, że członek to wiem, ale społeczności aimbotowej większej bzdury w życiu nie słyszałem, a po drugie okazało się, że ten użytkownik jest kolesiem, który montuje filmiki dla rileycs. <laughs> Czyli chcecie mi powiedzieć, że człowiek, który od dwudziestu rzekomo lat zajmuje się cheatami, okazuje się być montażystą streamerki posądzonej o cheatowanie i nie ma tu żadnego najmniejszego powiązania? Prawdziwie cudowny zbieg okoliczności. Dowody nie wyglądają pozytywnie dla rileycs, ale no wiecie, jest trans, dlatego nie wolno powiedzieć ani słowa o jej cheatach, nawet jeśli te dwie rzeczy nie mają jakiegokolwiek powiązania. Co jest wyjątkowo zabawne, biorąc pod uwagę, że została zbanowana na Twitchu, a potem od razu odbanowana. Jest takie ładne powiedzonko po angielsku, nie wiem czy po polsku też jest: Rules for thee, but not for me. O wiem, co wolno wojewodzie, to nie tobie smrodzie. Więc takie zasady obowiązują, gdy taki na przykład Tekton nazywa Frogan grubą, jeśli jest gruba, ale gdy ktoś otwarcie łamie zasady Twitcha, promując terroryzm jak Hasan, albo cheatując w grach jak rileycs, to jest to całkowicie normalne i maksymalnie można dostać bana na dzień lub dwa, żeby sobie, nie wiem, odpocząć od streamowania. Także mamy z jednej strony streamerów, którzy chcą prowadzeni własną chciwością zniszczyć Battlefielda sześć, forsując swoje przekonania o istotności Battle Royale'a w tej grze, a z drugiej strony streamerów o niskim ego, które chcą podbić je, streamując grę na cheatach. Obydwa te zachowania są okropne, bo popychają nas ku branży, gdzie każda gra musi implementować dokładnie to samo w obawie o to, że jakiś streamer negatywnie się o niej wypowie. Pozwólcie grom mieć własne dziedzictwo, pozwólcie cheaterom przychodzić do mnie. Jestem słaby w grach strategicznych, ale nie twierdzę, że nagle muszą wprowadzać walki z bossami, jak w Soulsach, albo filmowe przerywniki co dziesięć minut, jak w The Last of Us. A jeśli chcielibyście obejrzeć więcej o Battlefieldzie sześć, to zapraszam was serdecznie na ten filmik. Całkiem fajnie wyszedł i mam wrażenie, że może wam się spodobać. A wy co sądzicie o trybie Battle Royale w najnowszym Battlefieldzie? Czekacie na niego? Czy może macie nadzieję na coś bardziej Battlefieldowego w swoim doświadczeniu? Komentarze są wasze, a łapka w górę bardzo pomoże mojemu kanałowi, tak samo jak subskrypcja w sumie. Dzięki wielkie za obejrzenie i zobaczę się z wami w kolejnym materiale. Na razie, cześć, cześć!